A za stronę muzyczną odpowiada z wszystkich zespołów z gminy Miejsce Piastowe pan Andrzej Trusz. Trzymajcie się, dziewczyny, trzymam kciuki. A przygotuje się zespół Odrzykonianki z Odrzykonia.
Wesoło i obróćmy się z nim koło. Hoc, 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 hoc. Zaśpiewajmy mu wesoło i obróćmy się z nim koło. Hoc, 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 hoc. Ale czyż odcina mój aniołeczku, leżąc w tym kamiennym, dziwnym żłóbeczku. Więc osiołkiem razem z wołem, zaśpiewacie będzie z wołem. Hu, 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 hu. Więc osiołkiem razem z wołem, zaśpiewacie będzie z wołem. Hu, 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 hu. Nowy pracę niosą i na serca czysty. To kadzidło mire złoto, niesie Jezus szczerze. Daję do serca ochotą, przyjm od nas ofierze. To kadzidło mire złoto, niesie Jezus szczerze. Daję do serca ochotą, przyjm od nas ofierze. Narodzenie, witajcie nam gospodarze, przyjmijcie życzenia nasze. Okno nasze, Kościół Jezus po kolędzie, radzi byli z nieba wszędzie i my na pamiątkę wielką przychodzimy roku tego, roku tego. Odwiedzamy domy wasze, gospodyni mam kiełbasę, żyć długo się nie pochęcie, jedną nocą prezydęcie, prezydencie. A panna mąż to drożka, niech wyciągnie za sokiewka, na złych długo nie ubędzie, za to prędzej za mąż wyjdzie, za mąż wyjdzie. A ty kawalerze młody, ten rozgrzewający wody, Żeby się uśmiechać do siebie, dlatego, żeby sobie przebaczać. I jak zwykle ksiądz Twardowski z wielkim humorem dodaje, i żeby każda czarodziejka po trzydziestu latach nie stawała się czarownicą. Myślałam, że Państwo uśmiechniecie się. Kochani, przed Państwem zespół śpiewaczy z Przybówki Przybowianki. Kieruje tym zespołem pani Natalia Stefani, a zaśpiewają nam panie Gwiazda Betlejemska i Nowy Rok.
Tak szukam cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, Na opór przyszedł dziś do wszystkich ludzi dobry nowy rok. Do drzwi każdy głośno stuka i do szkolnych bram. Nowy roczku kogo szukasz, co przynosisz nam? Niosę radość dla każdego z was, trochę słońca i pogodny czas, niespodzianek oraz przygód miłych moc. Niosę wszystko, co dać mogę.
Prosimy bardzo, żeby też tutaj już były panie gotowe. Drodzy Państwo, zwróćcie uwagę, że dotychczas nie powtórzyła się żadna kolęda. Prosiłabym, żebyście czuwali nad tym i potem mi powiecie, czy powtórzyła się jakaś kolęda. Mam nadzieję, że się nie powtórzy. Zespół śpiewaczy z Zalaski z Zalesia. Kieruje tym zespołem pani Maria Gdała. A zespół zaśpiewa dwie kolendy. Anieli w niebie śpiewają o Jezu nasz Zbawicielu. Za stronę muzyczną odpowiada tego zespołu również pan Andrzej Dróż. Prosimy bardzo.
Anieli w niebie śpiewają, Bogu cześć chwałę oddają.
Wesele opowiadają, wszemu światu znać dawają kolęda. Wesele opowiadają, wszemu światu znać dawają kolęda. Narodził się nam Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Już Izajasz prorokował, że się z Panny narodzić miał kolęda. Już Izajasz prorokował, że się z Panny narodzić miał kolęda. Otóż się nam już narodził, by świat grzechu wyswobodził. Anioł pasterzom objawił, że się na świat Jezus zjawił kolęda. Anioł pasterzom objawił, że się na świat Jezus zjawił kolęda. O Jezu, nasz Zbawicielu, jedyny Odkupicielu, przed wieki słońca zrodzony, z matki w czasie narodzony. Przed wieki słońca zrodzony, z matki w czasie narodzony. Śliczna ojcowska jasności, nadziejo ludzkiej wolności, skłoń uszy Twe litośliwe na prośby nasze troskliwe. Skłoń uszy Twe litośliwe na prośby nasze troskliwe. Wspomnij, Zbawicielu, sobie, rzecz naszej ludzkiej osobie. Równe ciało wziął z rodzicy, niepokalanej dziewicy. Równe ciało wziął z rodzicy, niepokalanej dziewicy.
Piękne słowackie kolendy, bo przed Państwem teraz wystąpi zespół śpiewaczy z Makowica ze Świdnika. Jako gościom, drodzy Państwo, pozwoliliśmy zaśpiewać o jedną kolendę więcej. Także będą to piękne kolendy, które na pewno zostaną w Waszej pamięci. Prosimy bardzo. A zespołem tym kieruje pani Maria Pajzinkowa. Marysiu, bardzo dziękuję i witamy serdecznie.
Że si Narodził nam sam pomocy, ej, pomoc, pomoc premiła, nikdy si tak krásna nebola. Ej, pomoc, pomoc premiła, nikdy si tak krásna nebola. Na nebi jasná.
Jasajú všetky stromy lesa pred tvárou Pána, že prichádza, že prichádza súdiť zem, spravodlivo súdiť kruh národov a národy podľa svojho práva.
Lásky sa narodil namietali, pastieri hlasy zakladajú, chvála mu, sláva mu zaspievajú. Pastieri hlasy zakladajú, chvála mu, sláva mu zaspievajú. Vítaj medzi nami, synku malý, príbytok sme ti už prichystali. V maštaľke v jasličkách uložený, spí Ježiš, je narodený. V maštaľke v jasličkách uložený, spí Ježiš, je narodený.
Dwie kolendy, a z wieczora i groźną noc studnią. Zaśpiewają i zagrają Lubatowianie.
Co żywo, co żywo przez miasto wieście. Idzie gość, idzie gość, Józef z Maryją, syna dźwięk, syna dźwięk w ręce z lilią. Józefie, Józefie, powiedz do Boga, ktoś ciebie, ktoś ciebie, bo w mieście trwoga. Nie bój się, nie bój się, miasto Betlejem. Idziemy, idziemy do cię z weselem. Witojcież, witojcież gościa takiego. Gotujcie, gotujcie pałac dla niego. Józefie, Józefie, nie chodźcie dali, bo tu jest, bo tu jest naród zuchwały. Nie dadzą, nie dadzą ani gospody. Wołają, stukają miasto wygody. Prosimy, prosimy Do domu swego, do serca, do serca wam otwartego. Matka Jezusa miła, z boskiego zrządzenia przyszedł czas rodzenia. Synaczka przedwiecznego, światu pożądanego, światu pożądanego. Wnet anioł to sprawił, pasterzom objawił. Pasterze, co się stało? Bóg przyjął ludzkie ciało, Bóg przyjął ludzkie ciało.
Natomiast prosimy bardzo. Kierownikiem tego zespołu jest pani Sabina Cichoń. A ja
Hej tam dolinie, hej tam dolinie, jako żywo nie słyszano o tej nowinie, jako żywo nie słyszano o tej nowinie. Gdy synaczka panieneczka miała porodzić, miała porodzić, by panieństwo z macierzyństwem mogło się zgodzić, a i panieństwo z macierzyństwem mogło się zgodzić. Aż tu wczoraj kompania tak se mówiła, tak se mówiła, pana syna na sianeczku w żłobie powiła, pana syna na sianeczku w żłobie powiła.